Znajdujemy się w dzielnicy Kostuchna. Dzisiejszy dzień to święto dożynek katowickich, na które zaprosiliśmy władze miasta oraz rolników, działkowców z całych Katowic, a także oczywiście mieszkańców dzielnicy Kostuchna i nie tylko, wszystkich sąsiednich dzielnic także.
Chcemy dalej kultywować tą tradycję, żeby te dożynki dalej funkcjonowały, dalej, żeby ludzie wiedzieli, że rolnik jest najważniejszy, bo od niego mamy tak naprawdę wszystko.
Plon niesiemy, plon w gospodarza dom.
Przeszliśmy przez tak zwane obrzędy dożynkowe, w pierwszej kolejności przez Podlesianki, później z naszej strony jest to wstęp do oficjalnych, że tak powiem, uroczystości dożynkowych. Przede wszystkim przekazanie wieńca, korony oraz najważniejsze przekazanie chleba z tegorocznych zbiorów. To jest przede wszystkim dziękczynienie pracy rolników, sadowników, pszczelarzy, działkowców. Jest to dziękczynienie przede wszystkim ich ciężkiej pracy.
O której też chciałbym Państwu kilka słów powiedzieć.
Dożynkami katowickimi rozpoczynamy świętowanie stusześćdziesięciolecia miasta. Chcemy te całe sto sześćdziesiąt lat wspominać właśnie od dożynek, od tego, co było pierwsze tutaj na tych ziemiach katowickich, a więc wspominamy historię naszego miasta, choć dalej jeszcze są aktywni rolnicy w Katowicach.
Powstała w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym z inicjatywy ówczesnego dyrektora H W K Katowice Mariana Zajączkowskiego. W roku założenia jej członkami było dwudziestu sześciu górników. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku orkiestrę przejął Stefan Łebek, który jest kapelmistrzem do chwili obecnej.
Mamy bardzo dużo przecież ogródków działkowych, a więc działkowiczów, którzy dbają o tą przepiękną zieleń i dbają o, o te swoje zasoby owoców czy warzyw, które sadzą właśnie w swoich, swoich ogródkach.
Podjęła orkiestra uczestniczy w wielu uroczystościach państwowych i kościelnych, a także uczestniczy festyny i imprezy na Śląsku.
Ale warto tutaj wspomnieć również o naszych leśnikach, warto wspomnieć o pszczelarzach, warto wspomnieć o hodowcach, hodowcach gołębi również, to też piękna tradycja śląska.
Orkiestra gra przed każdym meczem reprezentacji Polski na śląskim stadionie.
A więc myślimy o historii, działamy dzisiaj i na tej historii budujemy i rozwijamy nasze miasto, które stało się jednym z najlepszych miast do życia w Polsce.
Tradycją orkiestry są coroczne koncerty jesienne i wiosenne odbywające się w sali widowiskowej M D K Bogucice Zawodzie w Katowicach. W chwili obecnej
W dniu dzisiejszym generalnie będziemy mieli przede wszystkim występy artystyczne już w dalszej części. A jeśli chodzi o najbliższe urodziny miasta Katowic, zapraszamy już wszystkich do strefy kultury, gdzie odbędą się główne wydarzenia. Przede wszystkim świetne koncerty, świetne przede wszystkim eventy. Jak najbardziej zapraszamy i oczywiście życzymy Katowicom wszystkiego najlepszego i następnych lat sukcesów.
Zaczynamy jedenastego września uroczystą sesją Rady Miasta Katowice. Podczas tej sesji będziemy nadawali honorowych obywateli i zasłużonych dla miasta Katowice. Kolejno oczywiście galeria artystyczna, gdzie też ważne postacie z tej dziedziny kultury będziemy honorować na Placu Grunwaldzkim. No i oczywiście finał finałów, a więc piątek, sobota i niedziela, koncerty na strefie kultury z przepiękną, różnorodną muzyką. Dla każdego coś miłego. Zapraszam serdecznie. Oczywiście wstęp wolny na te wszystkie imprezy urodzinowe, a więc cieszmy się z tych stu sześćdziesięciu lat, bo jesteśmy jednym z najmłodszych miast w Polsce, ale najbardziej i najlepiej rozwijających się.
Wszystkiego najlepszego, kolejnych lat w dobrobycie, żeby nam się w naszych Katowicach żyło coraz lepiej.
Oj, wolno, wolno, Wolno jest, jak ino szwarny chłopak jest.